Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Grabowska, jestem wicedyrektorką w Departamencie Budowania Zaangażowania Klientów przez kanały zdalne w mBanku. Zapraszam Państwa na moje wystąpienie na temat tego, w jaki sposób pomagać klientom przechodzić do kanałów digitalowych i w jaki sposób sprawić, żeby zechcieli tam zostawać. Jako lider bankowości mobilnej bardzo mocno przywiązujemy wagę do tego, aby poznać potrzeby naszych zarówno obecnych, jak i potencjalnych klientów, a następnie odzwierciedlić je w naszej ofercie i usługach. Dlatego też dążymy do tego, by wszystko, czego klient potrzebuje, odnalazł w digitalu. Ale w jaki sposób powodujemy to, że ta nasza elektroniczna bankowość osadza się w codziennym życiu naszych klientów? W jaki sposób komunikujemy się z klientami w zakresie tego, by wiedzieli, w jakich kanałach mogą wykonać konkretne czynności? Co powoduje, że nasi klienci czują, że są w centrum naszej uwagi, że słuchamy ich, opiekujemy się nimi i doceniamy ich? Dlaczego nasi doradcy lubią rozmawiać w taki sposób, by edukować i uczyć klientów samoobsługi? I wreszcie dlaczego zarówno klienci, jak i doradcy doceniają taki sposób załatwiania spraw? Na te i inne pytania odpowiem Państwu podczas trzeciego forum Loyalty Planet, które odbędzie się w Warszawie 19 i 20 kwietnia. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.